Premier Szwecji odwołany. Ozdrowieńcy zagrożeni. Nowe dopłaty do elektryków. A na koniec, jak tu żyć? Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zanim zaczniemy, krótkie info, nowe filmy na tym kanale pojawiają się codziennie o szóstej trzydzieści, osiemnastej, także jeśli chcesz być stale na bieżąco oraz wspomóc nasz, nasz kanał zasięgowo, no to zapraszam Cię bardzo serdecznie właśnie o tych dwóch porach na ten kanał, żebyś wyszukiwał sobie na YouTubie B N B i wchodził na najnowszy film. Takie to proste, a będziemy Ci naprawdę cholernie wdzięczni. Zatem co? Dzięki Wam bardzo za pomoc, dzięki za to, że jesteście, a teraz lecimy z pierwszym tematem.
What did he do to deserve this? He apparently failed to control the housing crisis in his country. He wanted to deregulate house rent. His allies did not.
Premier Szwecji został odwołany przez parlament. To bezprecedensowa sytuacja w tym kraju. Za odsunięciem socjaldemokratycznego szefa rządu opowiedziało się stu osiemdziesięciu jeden z trzystu czterdziestu dziewięciu posłów. Jak donosi Informacyjna Agencja Radiowa, szwedzki parlament poparł wotum nieufności wobec szefa rządu. Teraz premier musi podać się do dymisji lub rozpisać nowe wybory. Wniosek o wotum nieufności złożyli posłowie prawicy po tym, jak lewicowy rząd ogłosił plany złagodzenia przepisów dotyczących ograniczeń czynszowych. Przeciwko premierowi głosowało stu osiemdziesięciu jeden posłów w liczącym trzysta czterdzieści dziewięć miejsc w parlamencie. Jest to pierwszy w Szwecji przypadek przegranego głosowania o wotum nieufności i oznacza koniec mniejszościowej koalicji socjaldemokratów z Zielonymi. Rządowy plan uwolnienia czynszów w nowo wybudowanych mieszkaniach spotkał się z ostrą krytyką niemal wszystkich ugrupowań na scenie politycznej. Według nich jest to zamach na socjalny model państwa opiekuńczego i grozi znaczącym wzrostem opłat czynszowych. Jak informuje P A P, przywódca szwedzkich demokratów przekazał przed głosowaniem, że jego ugrupowanie reprezentuje szwedzkie społeczeństwo i że rządzący zawiedli w walce z przestępczością oraz integracją. Z kolei szef centroprawicowej umiarkowanej partii koalicyjnej podkreślił, że Szwecja ma największą liczbę strzelanin w Europie. To rząd nie zdaje egzaminu, a nie parlament, dodał. Były już premier pełnił funkcję szefa rządu od dwa tysiące czternastego roku przez dwie kadencje w koalicji z Partią Ochrony Środowiska Zieloni.
In the last couple of years, a property crisis has kept him busy. A bitter lesson on welfare economics.
Nie, to nieprawda. Nie wierzcie w takie wymówki. Premier został odwołany przez wypowiedzi Pawłowicz. Po prostu wystraszyli się i uznali, że skoro polska sędzina tak się wypowiada, to trzeba koniecznie premiera odwołać. Zbyt duży autorytet.
Ale wracając, w Polsce średnio raz w miesiącu odbywają się głosowania za wotum nieufności dla rządu, ale w związku z tym, że rząd tworzy koalicja większościowa, nie ma takiej opcji. Jednak jak wiemy, aktualnie Gowin jest na drodze prosto do wyjścia z rządu. Jeżeli dobrze to rozegra, to bardzo możliwe, że nawet w Polsce będzie taka sytuacja, bo jeżeli Gowin dzisiaj by odszedł i ułożył się z całą opozycją, że będą głosować razem za wotum nieufności, no to rzeczywiście mogłoby to namieszać w polityce. Dodatkowo Gowin jest też wicepremierem, więc no wicepremiera też mogą w konsekwencji takich jego działań odwołać, bo z pewnością jak teraz Gowin skrajnie ruszy antypisowsko, no to straci tę posadkę. Ale dobra, prawdopodobnie gdyby tak po prostu głosowali, to PiS przekupiłby odpowiednich ludzi. P S L mogliby sobie przecież kupić, oni są na sprzedaż, mają nawet oficjalne cenniki. Głos taki tyle, głos taki tyle, głos w takiej sprawie. Tak słyszałem. Jak nie P S L, no to ułożą się przecież z Kukizem. Może nawet z Konfederacją, bo no, Bosak bodajże niejednokrotnie o tym mówił, że taka współpraca nie jest wykluczona. Generalnie jest w kim wybierać. Następny temat.
In a study done in Scotland, which was published in The Lancet, researchers showed that the risk of being hospitalized with the Delta variant is double that of the Alpha variant.
Niepokojące informacje pojawiły się na stronach rządowych Wielkiej Brytanii. Z opublikowanych danych wynika to, czego obawiało się wielu epidemiologów i ekspertów, między innymi z W H O. Mutacja Delta, tak zwana indyjska, będzie zakażać osoby, które przechorowały wariant pierwotny. Nowe informacje o tak zwanym indyjskim wariancie, czyli Delta, przeanalizował Defoliator, blog poświęcony nauce i edukacji. Wyraźnie widać, że się to właśnie tam dzieje i liczba ponownych zachorowań wśród ozdrowieńców po prostu staje się faktem. Rośnie w postępie wykładniczym. Na wariancie alfa się to zdarzyło, ale nie był to trend tak ostro rosnący, kilkadziesiąt przypadków co tydzień i nawet w największych momentach wzrostów było to stabilne. Czytamy w treści wpisu. Z danych na stronach rządowych Wielkiej Brytanii widać, że obserwujemy wyraźny, ostry trend wzrostowy. Przechorowanie wirusa może nie wystarczyć, aby uchronić tak zwanych ozdrowieńców przed wariantem Delta. Autor wpisu na blogu Defoliator uważa również, że złym pomysłem jest uodparnianie społeczeństwa poprzez przechorowanie wirusa. Jak czytamy we wpisie, już rok temu epidemiolodzy sugerowali, że masowe zarażanie zafunduje nam nowe mutacje, a nie odporność stadną.
The good news is that these vaccines are still protective against the Delta variant.
Ostatnie, coraz to nowsze informacje o tym wariancie stają się coraz groźniejsze. Po pierwsze, fakt, że nie jesteśmy chronieni w takim stopniu, jakbyśmy chcieli, sposobami nam znanymi, czyli antidotum i ozdrowieńcy. To jest pierwszy sygnał, który pokazuje, że najpewniej będziemy musieli zaktualizować antidota i przyjmować pewnie i trzecią, i czwartą dawkę. I nie jest to jakaś tam foliarska teoria, tylko brytyjskie oficjalne zdrowotne dane na temat tego wariantu i pokazują, że wśród wykrytych zakażeń w grupie osób w pełni zantidotumowanych jest sześciokrotnie większy odsetek tych, którzy skończyli w piachu. Teraz kolejne informacje się pojawiają, które pokazują, że odporność nabyta przebyciem już choroby nic nie daje. No jak tak dalej będzie, to na jesieni czeka nas kolejny lockdown. I tak jak wcześniej była ta nadzieja, że antidota zapewnią nam odporność, to jak widzicie dzisiaj, jak sto procent osób nie przyjmie dawek, to będziemy musieli, to będziemy musieli się zamknąć. Nie będzie odporności populacyjnej, bo modele matematyczne mówią o tym, że odporność musi mieć około siedemdziesiąt procent społeczeństwa, żeby wirus naturalnie został pokonany. Dzisiaj minister Niedzielski mówił, że w Polsce sześćdziesiąt procent osób jest odporna, ale są to dane na podstawie badań przesiewowych, które nie weryfikują źródła przeciwciał, a wiemy, że te pochodzące z przebytej choroby niekoniecznie działają na wariant Delta. Dlatego powinno się brać pod uwagę jedynie osoby w pełni zaantidotumowane, plus wziąć poprawkę, że skuteczność przy nowym wariancie znacząco maleje. O ile? Nie wiadomo. Nie ma jeszcze szczegółowych badań na ten temat. Jeżeli plasujemy się dalej na poziomie około dziewięćdziesiąt procent, no to nie ma co się martwić, ale jak się okaże, że zejdziemy do siedemdziesięciu procent, to dosłownie sto procent ludzi by musiało przyjąć swoje dawki, żeby osiągnąć w teorii zamierzony skutek, ale to też nie jest wtedy pewne, bo po wariancie Delta może być wariant Omega, na który będzie już sześćdziesiąt procent odporności zapewnionej. No cóż, trzeba liczyć tu na szczęście chyba. Nie mamy innego rozwiązania. Za krótko ta, trwa jeszcze ten kryzys, żeby rządy wszystkich krajów cokolwiek wymyśliły. Następny temat.
Dopłaty do samochodów elektrycznych pod nazwą Mój Elektryk to nowe rozdanie dofinansowania rządowego. Rozszerzono katalog beneficjentów, system wsparcia umożliwi dopłaty do pojazdów w leasingu, budżet to pięćset milionów złotych, powiedziała dziennik kropka p l Agnieszka Schmidt. Dopłaty do samochodów elektrycznych w pierwszym rozdaniu po odwlekaniu i kilkukrotnych zmianach zasad okazały się klapą. Przypomnijmy, że od dwudziestego szóstego czerwca do końca lipca dwa tysiące dwudziestego roku złożono trzysta czterdzieści cztery wnioski.
Niebawem minie rok od tej chwili, skąd dziennik kropka p l zapytał Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej o nowy program dopłat dla samochodów elektrycznych. I jak usłyszeliśmy, świeży system pod nazwą Mój Elektryk jest już w blokach startowych. Czego powinni spodziewać się kierowcy i kto będzie mógł skorzystać z dotacji przy zakupie auta na prąd? Program będzie skierowany do szerokiej grupy beneficjentów, osób fizycznych, jednostek sektora finansów publicznych, instytutów badawczych, przedsiębiorców, stowarzyszeń, fundacji, spółdzielni, rolników indywidualnych, kościołów i innych związków wyznaniowych oraz ich osób prawnych, powiedziała dziennik kropka p l Agnieszka Schmidt, kierownik Wydziału Promocji i Komunikacji Społecznej Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dopłaty do samochodów elektrycznych w nowej formie powinny też być bardziej atrakcyjne i łatwiejsze do zdobycia, szczególnie dla przedsiębiorców. W końcu lwia część nowych aut jest sprzedawana w Polsce na regon. Został rozszerzony katalog beneficjentów, przede wszystkim o firmy. System wsparcia umożliwi dopłaty do pojazdów w leasing, który jest dziś głównym sposobem finansowania nowych pojazdów. Zgodnie z K E, uzgodnienie z K E o braku pomocy publicznej pozwoli refundować już zakupione pojazdy, co uprości procedurę uzyskania wsparcia, zapowiedziała Schmidt. Planowany budżet naboru do nowego programu Mój Elektryk to pięćset milionów złotych, a to oznacza potrojenie stawki wobec roku zeszłego, kiedy to przygotowano na ten cel sto pięćdziesiąt milionów złotych. Kiedy ruszą nowe dopłaty do samochodów elektrycznych i na jaką kwotę dotacji będzie mógł liczyć kierowca? Parametry wsparcia, w tym kwota i intensywność dofinansowania w programie priorytetowym Mój Elektryk, czekają w tej chwili na akceptację Komisji Europejskiej i będą wiążące po wydaniu przez K E tak zwanego Comfort Letter potwierdzającego, że przygotowany program nie stanowi pomocy publicznej. Termin pozostaje w kwestii komisji, będziemy się do niego dostosowywać, skwintowała przedstawicielka funduszu. Nieoficjalnie mówi się, że nowe dopłaty zostaną ogłoszone za dwa trzy tygodnie, a przewidziano je dla nowych pojazdów zeroemisyjnych wykorzystujących do napędu wyłącznie energię elektryczną z akumulatora lub prąd wytwarzany z wodoru przez ogniwa paliwowe. Liczymy na to i też wielokrotnie zwracaliśmy uwagę na podniesienie poziomu maksymalnej ceny pojazdu objętego wsparciem. Oczywiście warto, by sama wysokość dopłaty została zweryfikowana. Dla porównania dofinansowanie w Rumunii wynosi równowartość czterdziestu jeden i sześciu tysięcy złotych, zaś na Węgrzech trzydziestu dwóch tysięcy złotych. Bardzo cieszymy się z płynących z Ministerstwa Klimatu informacji o zaawansowanym etapie prac nad uruchomieniem wsparcia. Liczymy, że dotacje do zakupu samochodów elektrycznych faktycznie ruszą w ciągu najbliższych tygodni. Rynek elektromobilności bardzo tego potrzebuje, podkreślił szef P S P A.
Wiecie, jak dają, to trzeba brać. Zwłaszcza jeśli jest to forma zwrotu z podatków, które przecież wszyscy razem płacimy. Zatem jeśli myśleliście o takim elektryku, to chyba jest to idealny moment, żeby jeszcze teraz na tym skorzystać. Niestety pewnie Tesli Model S ani Porsche Taycan nie, sobie nie kupicie, ale wiecie, jak chcecie jakiegoś bardziej budżetowego elektryka, no to droga jest wolna.
No bo jak dzisiaj nie wskoczycie w ten pociąg, to może być i zapewne będzie jak z fotowoltaiką. W końcu dopłat nie będzie. W końcu wszystko trzeba będzie sobie samemu opłacać, a elektryki do miasta to całkiem spoko samochody. Po buspasach można sobie śmigać, chociaż też nie wiadomo jak długo, no bo jeśli ludzie by się przesiedli na te buspasy, <laughs> wszyscy, znaczy na te elektryki wszyscy, no to już staną się zwykłymi buspasami wtedy. Może będą ulgi dla osób, które przemieszczają się tylko spalinówkami. Nie wiem, na pewno nie będzie już takich ulg, ale póki są, warto korzystać. Praktycznie nic nie płacicie za paliwo, na światłach startujecie pierwsi, no i jakie są ciche. Oczywiście infrastruktura w Polsce jeszcze nie jest jakoś genialnie rozwinięta, ale będzie się rozwijać i chyba wszyscy wiemy, że jest to transport przyszłości. Czy tego chcemy, czy nie, trend jest taki, że cały świat zachodni, a nawet wschodni przerzuca się na prąd, no i w praktyce, no, prak- praktycznie w każdej dziedzinie dzisiaj dochodzi do tego, że odcinamy się powoli od ropy. Nawet samoloty zaczyna się już budować na akumulatory, co kiedyś wydawało się tezą zupełnie wyssaną z, z kciuka. No więc możemy na ten pociąg wskoczyć dziś, gdy jest stosunkowo tanio i możemy wykorzystać do tego nasze podatki, które płacimy, albo za jakiś czas, gdy już dopłat nie będzie. Możemy też być oldschoolerami i jeździć spalinówkami cały czas, co wcale też nie jest złe. Ciekawostka.
Oczywiście, że tak.
Czyli lepiej, jak wszyscy więcej zarabiają.
No pewnie, że tak. No.
A co w momencie, gdyby ceny nagle urosły w sklepach i wszędzie?
No wie pan, no tego się nie da przewidzieć.
W ostatnich sześciu latach minimalna pensja brutto w Polsce wzrosła o sześćdziesiąt procent, natomiast inflacja o szesnaście procent. Jednak dynamika tego drugiego wskaźnika od dwóch lat niebezpiecznie przyspiesza. Dużo medialnego szumu wywołała rządowa propozycja dotycząca podniesienia minimalnego wynagrodzenia do trzech tysięcy złotych brutto, ustalająca jednocześnie minimalną stawkę godzinową dla określonych umów cywilnoprawnych na poziomie dziewiętnastu złotych i sześćdziesięciu groszy. Oznacza to, że minimalne pensje wzrosłyby o siedem i jeden procent, czyli o dwieście złotych. Planowana podwyżka może zostać jednak przeciągnięta przez inflację, która, jak podają szacunki Eurostatu, w maju bieżącego roku wyniosła cztery i sześć procent. To jeden z najwyższych odczytów we wszystkich krajach unijnych, gdzie średnia wynosiła dwa i trzy procent. Ministerstwo Finansów wprawdzie zaznacza, że czerwiec ma być ostatnim miesiącem ze wzrostem inflacji, w wakacje dynamika ma spadać, a średnioroczna inflacja utrzyma się na poziomie trzech i jeden procent. Jednak wielu ekonomistów wątpi w te szacunki. Ich zdaniem dotychczasowa dynamika wzrostu cen się utrzyma. To zła wiadomość przede wszystkim dla osób pracujących za minimalne wynagrodzenie, które w zależności od umowy do ręki otrzymują dwa i dwa do dwóch i czterech tysięcy złotych miesięcznie. Za takie stawki nie da się utrzymać, skarży się pani Krystyna, mieszkanka Łodzi. Od dwudziestu lat wyrabia minimalną pensję jako sprzątaczka w hotelach. Mieszka w niewielkim przedwojennym domku po rodzicach, rozwiedziona, bezdzietna. Wylicza, co miesiąc wydaje około dziewięćdziesiąt sześć złotych za prąd, podatek od nieruchomości to około czterdzieści pięć złotych, Opłata za wodę to dwadzieścia pięć złotych miesięcznie, za śmieci trzydzieści cztery. A jeszcze niedawno było to siedem złotych od osoby, zwraca uwagę. Do tego dolicza koszt abonamentu R T V w wysokości dwudziestu czterech złotych i pięćdziesięciu groszy, telefonu stacjonarnego trzydzieści trzy złote i największy wydatek ogrzewanie. Dziś jest to ekogroszek w cenie osiemset pięćdziesiąt złotych za tonę. Kiedyś paliłam węgrem, który kosztował około czterysta pięćdziesiąt złotych za tonę, a na każdy sezon grzewczy przypada co najmniej cztery tony, czyli trzy i cztery tysiąca złotych, co daje średnio ponad dwieście osiemdziesiąt złotych miesięcznie. W sumie więc co miesiąc potrzebuję na utrzymanie domu około pięćset czterdzieści złotych miesięcznie. W tym roku ze względu na zimną wiosnę musiałam dokupić jeszcze jedną tonę. Uśredniając, na życie w takiej sytuacji zostaje około półtora tysiąca złotych. Część tej sumy od razu przeznacza na kolejne stałe wydatki. Bilet miesięczny, zwany w Łodzi migawką, kosztuje sto szesnaście złotych. Telefon komórkowy, najtańsza opcja na kartę to wydatek około piętnastu złotych. Jedzenie kupowane przeważnie w dyskontach kosztują około czterysta do pięciuset pięćdziesięciu złotych. W sumie zostaje jej w ręku kilkaset złotych. Odkładam ile mogę. Mieszkanie w domu nie jest tanie, a to płot się psuje, a to dach przecieka. Wszystko kosztuje. Już nie mówiąc, że w takiej sytuacji strach chorować, opowiada. Wspomina, że gdy zaczęła pracę w dwa tysiące pierwszym roku, zarabiała miesięcznie siedemset sześćdziesiąt złotych brutto. Przez dwadzieścia lat jej pensja wzrosła więc o dwieście siedemdziesiąt procent. A jak z cenami? Pani Krystyna wyciąga stare kwitki. Wtedy podatek od nieruchomości wynosił niecałe dziesięć złotych miesięcznie. Za światło płaciłam około czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie, przy czym wtedy jeszcze mieszkałam z mężem, a więc zużywaliśmy więcej prądu. Rachunek za śmieci za dwie osoby w dwa tysiące pierwszym wynosił dwadzieścia złotych siedemdziesiąt groszy za dwie osoby, R T V dwanaście sześćdziesiąt, a woda około szesnaście złotych miesięcznie. Opowiada.
Może raczej w jakiś sposób te podatki obniżyć, bo bardziej Polakom się zabiera te pieniądze. Tak jak mamy z przykładem tego pięćset plus, prawda?
No, na pewno drastyczne podniesienie tej pensji minimalnej i w efekcie szybko rosnąca inflacja i wypłaszczenie zarobków bardzo pomoże w utrzymaniu wielu osób. Ale populistycznie brzmi to dobrze. I pewnie jak PiS dobije do tych czterech brutto przed wyborami, nieważne jakim kosztem, nieważne jak bardzo zdestabilizują nasz polski rynek, to i tak wygrają wybory. Drętwy suchar. Czemu choinka nie jest głodna? Bo jodła. Tego suchara mamy o cztery cztery czterdzieści cztery, za co serdeczny szacun, no i oczywiście otrzymujesz od nas złotą choinkę. A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to pamiętaj, żeby dołączyć do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, na którą z całą serdecznością cię zapraszam. A tymczasem co? Ja już się będę żegnał. Pamiętajcie o tym, że nowe materiały pojawiają się codziennie o szóstej trzydzieści, osiemnastej, także subskrybujcie ten kanał i klikajcie dzwona, to nam bardzo pomożecie, zwłaszcza jeśli będziecie faktycznie wchodzić w pierwszą godzinę od publikacji materiału. Dzięki serdeczne, że jesteście z nami, a teraz muzyczka na koniec, do której link jest na samym dole opisu. Heja!
Zacieki z wczorajszego dnia próbujesz zmyć z twarzy wraz ze wspomnieniami.